Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Krisman 2002, a dzisiaj to jest drugi odcinek serii Cube World. Tak, zgadza się. Jak zauważyliście, mam trzeci level i nową broń, tak. I mam małe opancerzenie. Dobrze. Idziemy na dół. Tylko jeszcze pójdę zregenerować siły, bo <clears throat> słabo będzie tak. Dobrze. No. Okej, dobra. Życie mi się podwyższyło do 251, a miałem 230, więc za dużo to nie jest, ale najważniejsze, że coś tam jest. Dobrze. Moja nowa broń nie jest jak tamta inna. Co to jest? Moja broń nie jest taka jak tamta. Ona jest jakby inna, patrzcie. Tan. Albo to jest fajne. To co? <laughs> Nie, dobra. Nie, nic. <clears throat> Tu mamy jakiegoś elfa, który tam nic nie da. Dobrze. Tu mamy jakiś domek z psem. Tak. Nie, bo to tu można. Aha. Na razie nic tu nie będę kombinował, bo nie wiem nawet, co to jest. <clears throat> Znaczy wiem, że kowadło, nie? Dobrze. Dzisiaj mam zamiar udać się w góry. O, ale mnie widać. O, trochę za daleko. Okej. Tutaj, w te góry, o. I zobaczyć, czy tam są jakieś lepsze notki niż tutaj widziałem na tym podgórku. <clears throat> Na których no czasami tam wchodziłem, ale widziałem coś dziwnego. Mam zamiar się z wami podzielić tymi informacjami, co tam jest. Tylko na to mogę? No dobra. <laughs> Nie no, ja powinienem już na tym ulepszyć. I najlepiej by było, ale próbowałem tak wcześniej i nie mogłem zaznaczyć ile armii, nie wiem czemu.
Już dajmy sobie na to. Grota tajemnic. Czuję, że noc się zbliża, a noc jest właśnie najgorsza. Ze względów... What? Ale ta góra tak dziwnie wygląda, ale fajnie. Nie wiem czemu. Dobra, ale nie, tu było coś dziwnego. Gdzieś tu. O kurde, to są te gnoje, które mnie goniły. Ja ich zabić nie umiałem. No serio. No serio. Fuck! No, na drzewie wylądowałem. Ale pic. Dobrze. Umiałem wejść na to drzewo. Aha. <clears throat> Nie! Nietoperz mnie atakuje. Właściwie to 3. Dobra. Gincie, gnoje. Z mega skilla was zabija. Na ciebie nie. I co ja dostałem? Warrior. Tam był jeszcze jeden. A tam są nasi? Nie, to nie są nasi. Nie, to nie są nasi jeszcze. Niestety. Ostatnio poszłem tam do tego Icono Tree. Tam prawie zginąłem, ale przez przypadek spotkałem jakiegoś mojego, który mi pomógł. Co to jest? A to jest do Warriora pewnie. A nie, bo to jest ten. <laughs> Z rośliny. Ale wtopa. Dobra. Jak chodzi o początki w Cube World, bo ja zaczynam, to ja polecam wziąć albo maga, albo łucznika. No, żeby z daleka atakować. Według mnie to jest najlepsza pozycja. Dobra. No, ewentualnie w Warriora, bo Warrior to jest postać, która jest dobra. Praktycznie najlepsza, jeśli chodzi o ataki ręczne. Ale to chyba jest, nie jestem pewny, ale to jest chyba jedyna postać, która jest no atakuje wręcz. Dobrze. Widzieliście to? Coś tu przeleciało. Dobra. Ale pic. Ale pic! Dobra, idź tam do nich.
Boże, ale pic, ludzie, ale pic. Dobra. Tu mamy jakieś inne góry, więc... Miałem iść na tamtą. O, na tamtą. Dobra. Terraria. Gin Terrario. 2 expa, no jakby. No jakby inaczej. Dobra, tam coś biegało. I sorry, że mam taki głos dziwny, ale... Gdzieś tak wstałem z pół godziny. No nie! Chicken. To on mi dawał tak mało expa. Co to jest za światło zaś? A nie, bo ja tak świecę, dobra. <laughs> Widziałem coś dziwnego. Fuck, to strzela! Aaaa! Dobra, szybko. Musimy uciec gdziekolwiek. No chyba, że go pokonamy. Ej, nie rób uników, kiedy do ciebie strzelam. Giń. Damy radę, damy radę. No spokojnie. No spokojnie. No nie! No nie! Nie! Nie, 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 nie. Za mało HP, za mało HP, za mało HP. Trzeba uciekać, trzeba uciekać. Ale może uda mi się, może uda mi się, może uda mi się, może, może, może. Buja! Tak jest! Dobrze. Mamy jeszcze pszczółkę. Honey. Która mnie już zabije na milion procent. Ale mam mokre skrzydełka, więc nie poleci sobie. No co się wspinasz? Masz leżeć. Dobrze. Mam tak mało HP. A to co to w ogóle jest?
Nie wiem. Dobrze. Te takie brązowe szlaki prowadzą prawdopodobnie do wioski, bo prowadzą. Szybko, szybko, dobra. I chyba się wrócimy do... Albo, no trudno, zginiemy. Nie będę się wracał do wioski. Tak. Taki mały level i trzeba zbierać już 140 expa, jak widzicie. Słabo. A nie, dobra. No więc co? Moja postać jest jaszczurką? Tak. No, chyba. No, jest jakby jaszczurką z niebieskim irokezem. Co można tak powiedzieć oczywiście, bo to nie jest prawda. No i już 3 krowy zaatakowałem. Więc sorry. No dobra, zabijcie mnie. No, dobra. I musimy iść. Coś mnie atakuje. Fuck, ty znowu? Ty znowu? No znowu on! Patrzcie, patrzcie! Łom, 11 expa i 9 HP. To niech ten mnie zabijesz. Zabij mnie. No chyba, że ja ciebie. Mam 0 HP! 0 HP mam! Boże! No, tak. Okej. <clears throat> O, są tu te zwierzaczki, które chcę... One mnie zaatakują. Patrzcie. No, wiedziałem. No tak. A to jest mój? What the fuck, co to jest? Ej, stój, co? Kim ty jesteś, czy czym? Chcę cię zabić. Ale nie da się, wiem o tym. Dobrze. Miałem 0 HP, ale już nie mam. O Boże. Jak to wygląda jak kijek. <clears throat> No, moi. Czasami to jest fart, że się spotyka swoich, nawet jak się ma full HP, bo nie wiadomo, co się stanie. Dobra. 20 pajęczyny potrzeba. A ile ja mam? 3. Dobra, a coś innego? 8, 6. Ile? 20. To ja te 20 pajęczyny pozbieram. Muszę ogarnąć, co to za miejsce. Jak to miejsce zapamiętać? A nie, bo to chyba może być każde ognisko. Nie wiem. Dobrze. Mamy tu drewno. Pajęczyna chyba będzie bardziej w górach. Giń. Ty krecie. Czy czym ty jesteś? Mol. Dobra. Wbijamy. O, czy to jest czarownica? Co to tam stoi? Zamek! To jest ork. Czemu cię zaatakować nie mogę? I zamek. Runes of Lucula. Licula Rune. <clears throat> Mógłbym tam wejść, ale miałbym najprawdopodobniej przesrane. No. Dobra. Zabiję tylko szybko go. Dostanę za niego 8 expa. Wejść tam? Bo nie jestem pewna. Patrzcie.
Biegną na mnie! Tak jest. A, już to zwaliłem. Dobra. <clears throat> Mówi się trudno. Przynajmniej te potworki nie mogą skakać. Jest pajęczyna? O, nie goni mnie już. Dobra. Myślałem, że tam jest pajęczyna. Się teraz boję zginąć. To znaczy, no... Pewnie na każdym ognisku tak jest, ale... Nie jestem pewien, czy na pewno chcę ginąć. No i nie trafiłem. Dobrze, że zostawię tego elfa. Albo nie. A gnoju! Oj, poczekaj. Witam was z powrotem w Cube World. No chyba sobie żartujecie. Dobra, zabijcie mnie, wilczki. Zabij mnie, wilczku. Twoja mama lepiej atakuje. Dobrze. To wiecie co, to na tyle z tego odcinka Cube World. Jeśli podobał wam się mój Cube World, mój osobisty, tak, to jeżeli chcecie więcej, like pod filmem, like ma być zostawiony. Dajcie komentarz tam, dajcie suba, no. To tam jeszcze? Nie wiem, róbcie co tam jeszcze chcecie. Narka.